Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Maciej Wąsik, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie ministrze, prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński namaścił wczoraj ministra Mariusza Błaszczaka, a za chwilę wicepremiera Mariusza Błaszczaka na swojego następcę także w roli szefa partii. Zacytuję słowa pana prezesa z Gościa Wiadomości. Zastąpi mnie znakomicie i sądzę też, chociaż nie jest to jeszcze ten moment, w którym mogę publicznie to ogłaszać, że zastąpi mnie pod każdym względem, także jeżeli chodzi o wszystkie funkcje.
Ja bym to interpretował jako takie wskazanie na funkcje rządowe i e, ja bym interpretował to jako wskazanie na funkcje rządowe.
Wszystkie funkcje.
Znaczy, z tego co wiem, to prezes PiS nie wybiera się na polityczną emeryturę i bardzo dobrze. E, odszedł z rządu po to, żeby przygotować partię do nadchodzących wyborów i będzie kierował tą partią. E, wygrał już trochę wyborów w Polsce. Mam nadzieję, że to nie powiedział ostatniego słowa. E, mam ogromną nadzieję, że następne wybory będą zwycięskie dla Prawa Sprawiedliwości i zwycięskie w sposób przekonujący.
No ale jednak wskazał wyraźnie pan prezes ministra Mariusza Błaszczaka. To, to jest polityk takiego formatu, który może poprowadzić Prawo i Sprawiedliwość, kiedy no, prezes Kaczyński stwierdzi, że chce już usunąć się w cień.
Kazał, bo nie chciałbym, nie chciałbym dywagować, nie chciałbym dywagować na ten temat, ale jestem przekonany, że Mariusz Błaszczak jest politykiem, który świetnie sobie poradzi jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa, świetnie sobie poradzi jako przewodniczący Komitetu Bezpieczeństwa i będzie, to jest też taki ważny sygnał, że sprawy bezpieczeństwa są niezwykle istotne w rządzie. Eee, I no, ciężko sobie wyobrazić kogoś innego niż Mariusza Błaszczaka na tym miejscu.
Panie ministrze, to, to teraz o sprawach bezpieczeństwa w kontekście ustawy o ochronie ludności cywilnej, która...
O ochronie ludności i stanie klęski żywiołowej, tak się nazywa.
O ochronie ludności w stanie klęski żywiołowej, e, oczywiście taki jest, taka jest dokładna nazwa e, tej ustawy. Ona między innymi e, ma regulować kwestię budowy i zarządzania schronami. Czy, czy tutaj na tym odcinku jest e, potrzebne faktycznie?
Ma regulować sprawę obrony cywilnej i, i to jest rzecz istotna. Oczywiście obrona cywilna to także zarządzanie pomieszczeniami, gdzie ludność może się schować w momencie zagrożenia. Ja myślę, że przede wszystkim musimy zinwentaryzować nasze zasoby, uporządkować je i zobaczyć, jakie są potrzeby, ale daje przede wszystkim ta, ten projekt tej ustawy możliwość finansowania tych zadań. W mojej ocenie jednym z najważniejszych elementów tej ustawy jest Fundusz Ochrony Ludności, czyli fundusz odkładany co, co roku przez państwo po to, żeby zbierać pieniądze na sytuacje ciężkie, na sytuacje kryzysowe.
Mhm. Ale tu chodzi o taką doraźną przede wszystkim pomoc klęski żywiołowej i tak dalej, żeby wojewodowie mieli do dyspozycji.
Nie tylko, nie tylko, bo także, bo także działalność, bo także działalność inwestycyjna, ale rzeczywiście pomoc doraźna też jest istotna. W tej chwili jest rezerwa klęskowa czwórka, która znika po zakończeniu roku budżetowego, pieniądze niewykorzystane znikają.
Mhm.
My widzimy to jako taki fundusz, który by przychodził na następny rok, gdzie można byłoby odkładać swoista skarbonka na sytuacje trudne. Chcielibyśmy, żeby to było w okolicach jednego promila P K B rocznie, czyli około trzech miliardów zasilany ten fundusz i to jest duża zmiana. Dotychczas wojewodowie nie mieli własnych pieniędzy kryzysowych. Żeby wypłacić zasiłki, trzeba było czasami z soboty na niedzielę budzić ministra finansów, żeby te pieniądze szybko poszły. W tej chwili tę drogę skracamy. Wojewoda będzie miał własne.
No i same zasiłki też mają być wyższe. Ale, ale panie ministrze, wracając do tych schronów, państwo zewidencjonuje to na dzisiaj nie wiadomo, ile tych schronów jest, gdzie one są?
Same zasiłki też powinny być wyższe. Na dzisiaj, na dzisiaj wiadomo, tylko że trzeba jak gdyby przeprowadzić, jeżeli zmieniamy system o, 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 obrony cywilnej i go centralizujemy, bo tak zdecydowanie go centralizujemy, to będziemy musieli zinwentaryzować zasoby, czyli to, co będzie może, że to, co będzie można wykorzystać do tego typu schronień, bo doskonale wiemy, że od czasów zimnej wojny w Polsce schronów nie, nie budowano.
Mhm, nie budowano.
Natomiast budowano mnóstwo innych
Tak jak w Warszawie metro chociażby, tak.
inwestycji, jak metro czy, czy podziemne parkingi, które będą wykorzystywane, odpukać oczywiście do takich celów.
Podziemne parkingi pewnie. Mhm. Ale to, panie ministrze, efekt tych działań ma być taki, że każdy będzie wiedział, gdzie jest takie miejsce, w którym ewentualnie będzie mógł się schronić.
Takie jest docelowe, ta,
Zostanie to zewidencjonowane, przyporządkowane jakoś do, do, do ludności i tak dalej. Tak?
takie, takie jest oczywiście docelowe zadanie o, o, obrony cywilnej i będziemy, i będziemy to analizować.
A budowa schronów nowych też?
Znaczy nie chciałbym żadnych zapowiedzi dzisiaj zrobić. Na razie musimy e, zrobić ustawę e, i dać możliwość finansowania tych zadań, natomiast no, e, e, musimy to przeanalizować.
Mhm. Panie ministrze, w związku z unijnymi sankcjami Litwa blokuje przewóz towarów do obwodu kaliningradzkiego. Tam napięcie coraz większe się robi, jeżeli chodzi o Rosję, obwód i, i Litwę właśnie. No to sprawia też, że przesmyk suwalski, czyli połączenie lądowe Białorusi z obwodem kaliningradzkim, może być narażony na atak?
Nie, nie sądzę i byłem daleki od takich, od takich dywagacji. Chciałbym uspokoić, że to jest realizacja sankcji unijnych i wydaje się, że no, po prostu te sankcje trzeba zacząć w, w, w pewnym momencie wdrażać. Litwa to robi, inne kraje też to robią. My także nałożyliśmy własne sankcje na Rosję. Jestem przekonany, że to jest do, dobra droga do tego, żeby zmusić Rosję do innej polityki, do wycofania się z Ukrainy.
A to nie mo- może raczej spowodować działania Rosji w innym kierunku, próby przetestowania reakcji krajów NATO, jeżeli działanie wobec Litwy czy, czy wobec Polski, jeżeli chodzi o przesmyk suwalski, będzie bardziej agresywne?
Nie można, nie można się bać. Nas, nasz strach jest największym instrumentem, naj, naj, największą taką przewagą Putina. Państwa NATO nie mogą się bać. Muszą iść odważnie. Są silniejsze niż Rosja. Nie ma co do tego wątpliwości. Są dużo silniejsze niż Rosja. Technologicznie mają ogromną przewagę i jestem przekonany, że ta technologia natowska jest no, takim ogromnym handicapem i Rosja zdaje sobie z tego sprawę. Chciałem powiedzieć to, że w wyniku tych strat na Ukrainie Rosja wysyła na front czołgi, które były produkowane w latach sześćdziesiątych. Tak? Te już takie przestarzałe, bez elektroniki. Jestem przekonany, że silne sankcje technologiczne unijne na Rosję sprawią, że rosyjska armia nie będzie mogła prowadzić żadnych działań operacyjnych.
To mniej więcej to mówił wczoraj wiceminister Obrony Narodowej Wojciech Skurkiewicz też, że taki będzie efekt tych sankcji. Panie ministrze, pod koniec kwietnia M S W I A przedstawiło listę osób i podmiotów objętych polskimi sankcjami. Takie możemy określić. No i od tego czasu, bo dzisiaj rano spojrzałem na tę listę, jeden punkt się pojawił nowy od tej końcówki kwietnia. Jeden podmiot przybył w maju. Ta lista będzie poszerzana?
Będzie poszerzana, musimy pewne rzeczy skorygować. Proszę uzbroić się w cierpliwość, ta lista na pewno będzie poszerzana.
Ale są wnioski, M S W I A je weryfikuje i kolejne podmioty trafią na tę listę.
Kolejne podmioty trafią na tę listę, tak żeby uderzyć jak najmocniej w biznes Putina, ale musimy także ograniczyć skutki społeczne, które się pojawią w Polsce.
Co to dokładnie znaczy, panie ministrze?
Ja nie chcę na razie, nie chcę tego mówić, natomiast niebawem opinia publiczna na pewno to zobaczy.
To będzie łagodzenie w takim razie. Rozumiem, że to nowelizacja będzie ustawy wprowadzającej.
Tak, tak, będzie nowelizacja. Nie chciałbym na razie mówić o kierunkach.
No ale to, panie ministrze, chociaż jakiś zarys. Łagodzenie skutków społecznych, czyli chodzi o miejsca pracy na przykład?
Eee, tak jest. Znaczy, będziemy nakładać sankcje troszeczkę w inny sposób. Nie chciałbym tego e, dzisiaj mówić. Rząd pracuje e, nad takim projektem. Ten projekt będzie pewnie niedługo e, już w przestrzeni publicznej.
Ale rozumiem, że słowo łagodzenie dobrze oddaje.
Nie łagodzenie sankcji, łagodzenie skutków społecznych w Polsce.
Panie ministrze, kiedy nastąpi oficjalny odbiór zapory na granicy z Białorusią? Bo ona jest już w zasadzie ukończona, jeżeli chodzi o tę fizyczną jej część, jeszcze nie elektronikę, tylko beton, stal.
Panie redaktorze, mm, obiecywaliśmy, że będzie ukończona ta fizyczna zapora w pierwszej połowie roku i zamierzamy tego terminu dotrzymać. Jeszcze mamy e, kilka dni.
Czyli do trzydziestego czerwca, to jest bodaj czwartek w przyszłym tygodniu, nastąpi odbiór tej właśnie zapory, tak? Przez Ministerstwo Spraw.
Zamierzamy tego terminu dotrzymać. Będziemy oczywiście opinię publiczną informować stosownymi komunikatami, ale tak jak komunikujemy to cały czas, że ta budowa idzie dobrze, nie ma żadnych istotnych opóźnień. A firmy, które otrzymały kontrakty, wywiązują się z tych, z tych kontraktów. Nie widzę tutaj zagrożeń i ryzyka.
Mhm. Panie ministrze, rząd zdecyduje się na jakieś ułatwienie znaczące, liberalizację prawa regulującego dostęp do broni, bo jest kilka projektów już w Sejmie i y, wasi koalicjanci republikanie taki projekt złożyli, prawie koalicjant Paweł Kukiz też przygotował projekt, Konfederacja ma swój projekt. Czy tak co do zasady wiadomo, czy zapadła już decyzja, że ta liberalizacja będzie miała miejsce?
Były takie komunikaty ze strony rzecznika rządu, że idziemy w tym kierunku i przyznam się, że ja jestem zwolennikiem bardzo rozsądnej liberalizacji i jestem także zwolennikiem dużego przeszkolenia Polaków, jeśli chodzi o korzystanie z broni. To jest nawet w mojej ocenie istotniejsze niż liberalizacja dostępu do broni. No, wojna na Ukrainie pokazuje pewne rzeczy, pokazuje, jak ważna jest, jak ważne są oddziały ochotnicze, jak ważne jest wojsko obrony.
Ale przeszkolenie Polaków to co to oznacza, panie ministrze? To znaczy, że chętni mogą sobie pójść na strzelnicę i się przeszkolić, czy to znaczy to jakiś rządowy program?
Żeby był łatwiejszy dostęp, żeby był łatwiejszy dostęp do tego, żeby się przeszkolić w, w obeznaniu z bronią, z bronią. Być może trzeba będzie, być może tak, być może trzeba będzie wprowadzić, ja jeszcze przechodziłem w, w, w szkole średniej obowiązkowe zajęcia ze strzelania.
Ale rozumiem, że chętni, tak?
Być może trzeba będzie to wprowadzić. Nie, ja nie rozstrzygam tego. Trwa debata w naszym środowisku i myślę, że powinna się...
No to jeżeli taki obowiązek miałby być, to w ustawie o
Ale trwa debata, trwa debata w...
ochronie ludności, panie ministrze, bo tam jest chociażby obowiązkowe yy, przeszkolenie z pierwszej pomocy w szkołach.
Panie redaktorze, tak, oczywiście, to będziemy chcieli zrobić, żeby było czterdzieści godzin w szkole średniej z pierwszej pomocy i chcemy, żeby to robili ratownicy medyczni, ale wracając do tematu bronią, trwa ta debata i chcemy, no ta debata jest ciekawa oczywiście, jest, jest wiele poglądów.
Mhm.
Myślę, że powstanie ustawa, która będzie taką wykładnikiem wektorów, które są w tej chwili w, w naszym środowisku i różnych zdań, bo, bo te zdania są różne, to oczywiste.
Mhm. Ale jest pomysł, żeby na poziomie szkoły średniej było obowiązkowe jakieś zapoznanie się, przeszkolenie?
Wie pan, to dzisiaj na, na potrzeby tej rozmowy ten pomysł rzuciłem.
Okej.
Natomiast ja, ja przyznam się, że zajmuję się ustawą o ochronie ludności w większym stopniu niż dostępem do broni. To zostawiłem innym.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Maciej Wąsik, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, był gościem Sedna Sprawy.
Bardzo dziękuję.
Dobrego dnia panu ministrowi, życzę i państwu. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.